Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Haunted, a to jest pierwszy odcinek z Preya. Tak, Prey, w sensie stwierdziłem sobie, hej, dlaczego by nie? Robię sobie serię na wakacje i tak, na 2 miesiące w ogóle macie odcinki na zapas nagrywane. Aktualnie zacząłem nagrywać to 20 maja. Tak, no 5 miesiąca, tak, zacznijmy to może, tak, maj, dobrze powiedziałem. I mam nadzieję, że wam się będą odcinki na zapas podobały. Pograłem sobie 11 minut tutaj, sprawdziłem, jak mniej więcej na ustawienie graficznych działa właśnie. Ustawienia graficzne czy się zapisały. Powinno być wszystko dobrze i zobaczymy, mam nadzieję, że wam się będą podobały. Takie są ustawienia graficzne, dostawa rozdzielczość adaptacyjna, nie wiem, co to jest, rozdzielczość adaptacyjna nawet. Aha, pewnie, żeby utrzymać FPS, czy rozdzielczość zmniejsza, już jest gorsza jakość. To sobie zostawimy. Nic tutaj więcej nie robimy, tylko jakość cień zmniejszyłem na średnią w sumie, bo miałem jakieś takie wrażenie, że czasami ta gra tak się jakby dziwnie frizowała, czy coś takiego. Mam nadzieję, że to nie w żaden sposób nie wpłynie. To sobie usuniemy ten zapis, żeby się mi nic nie popierdzieliło i zaczynamy nową grę, albo nową grę plus, czy nowa gra, nową grę sobie zaczniemy. Na normalny tryb, opcje trybu przetrwania. Zostaw opcjonalny modyfikowany zwiększający poziom trudności gry. Uwaga, po puszczeniu tego ekranu. Okej. He, można to lecieć, dobra. Gra będzie trudniejsza. Musiałem się chwilkę zastanowić, gramy typem czy babką. Mężczyzna. Kobieta. Dobra, zagrałem sobie typem. Mniej więcej z tego, co patrzyłem na samym początku, 11 minut, to ta gra jest bardzo podobna na samym początku, no w sensie, tak mi się wydaje, że jest podobnie coś jak Half-Life, tak, nie dosłownie, tylko wiecie, podobne elementy, podobny początek, wiecie, jakieś tam eksperymenty, coś się zjebało, nagle się okazuje, że kosmici nas atakują, takie typu rzeczy, no. I mam nadzieję, że te wakacje wam spędzają miło. Ja prawdopodobnie, jak to teraz oglądacie, jeżeli wszystko się udało, to zapierdalam za granicą. Mam nadzieję, że wesprzecie mój kanał, jakieś, wiecie, tam lajki, subskrypcje czy coś, bo się, i komentarze, bo się przyda. No i co? W takim razie, o, miałem powiedzieć, że się widzimy, jak się gra zacznie, a moje pierdolenie, moje pieprzenie tutaj sprawiło, że hej! To działa! Wszystko jest okej! Tak. Nie, jednak nie jest okej, bo gra się jeszcze nie zaczęła, więc robię sobie przerwę i widzimy się teraz! Od razu! Kurwa! No co jest nie tak?
Dzień dobry, Morgan. Mamy dziś poniedziałek, 15 marca 2032 roku.
Nazywamy się Morgan. Tak, to pierwsze, co mi pierwsze wlazło do głowy, jak to odpaliłem. Hej, my się nazywamy tak samo jak kolega z Half-Life'a. No, i ta gra jest z 2017 roku, jeżeli dobrze pamiętam, czyli sprzed 5 lat. Moja karta graficzna ją ciągnie, spokojnie.
Hej, Morgan, obudź się.
I ładnie to wszystko działa.
Szkoda dnia.
Dobra, dobra, typie.
Wysłałem po ciebie śmigłowiec. To tylko parę testów.
Alex U.
Nie zapomnij założyć kombinezonu.
Okej. Notatka, weź, gratulacje Morgan, Alex.
Do zobaczenia.
O,
Słuchaj,
Oho, mogę, że... O, mysz 2 wstecz, okej.
świetnie, że tu jesteś z nami. Zawojujemy razem świat, Morgan.
Okay.
Jak z
O, encyklopedia nauki.
dawnych czasów.
Chyba mu nie powinien przeszkadzać. To jest... O, to są te śmieszne tego, podgrzewacze chyba do ryżu? Co nie mają? W Japonii? Tak mi się wydaje. Znaczy w Japonii. O, światło działa ładnie. Nie widziałem tego podczas wcześniejszego dema. O, możemy sobie wziąć wszystkie rzeczy, fajnie. Szafka tutaj nic nie ma. G, przeszukaj. O, mamy ekwipunek! Dobra, mamy wino. O, wino się najebiemy później. Wiadomo, o co chodzi. Mamy tu coś jeszcze do zebrania. Tu jest jakiś bilet. Tu są jakieś... Ale tego nie możemy zebrać. Ja w sensie tego wcześniej nie patrzyłem. O, czytaj, instrukcja. Instrukcja aplikacji neuromodów. Neuromody. Wytyfy, czy my się będziemy jakoś ulepszać? To jest jakaś szafka, wytyfy. Nie wiem, jak się okaże, że ta gra jest bardziej rozbudowana, niż mi się wydawało, to... Znaczy, to jest bardzo możliwe, ale wiecie, o co chodzi. Nie wiem, sobie tutaj patrzę, czy coś jest ciekawego, ale raczej nie ma. Tutaj nic, tutaj nic. Użyta plastikowa rurka. O, to sobie weźmiemy, bo jeżeli to jest gra survivalowa, to wiecie, warto wszystko pozbierać. Jakieś śmieci, nie śmieci. Morgan U, zablokowane, samouczek. Stanowisko robocze pracowników Transtaru często zawiera przydatne informacje i pliki, programy. O! Wiele pracowników TransStaru dysponuje prywatnymi stanowiskami roboczymi. Zablokowane stanowiska są chronione hasłem. Szukaj okolicy, by znaleźć lub skorzystać z hakowania, by obejść logowanie. Okej. Czyli gdzieś są pewnie obok hasła, albo trzeba to zhakować, ale pewnie tutaj żadnego hasła nie ma, jak jest, to jestem kurwa ślepy. Praktyczna elektronika i tak dalej. Okej, całkiem mamy spoko mieszkanie, to trzeba przyznać naszemu głównemu bohaterowi, że no mieszkanie ma fajne. Drzwi nie możemy otworzyć, to jest zamknięte. O paradoksie Fermiego, jakieś książki tutaj ma, kurwa, historia, kultura i tak dalej, fajnie, to sobie zobaczymy. Jeżeli ktoś, nie wiem, będzie chciał to zobaczyć jakoś, tak sobie przejrzeć, to spoko. Tutaj coś mamy? Nie. Prysznic możemy zabrać? Chyba raczej nie. O, możemy prysznic włączyć. Ej, w tej grze dużo rzeczy działa. Dobra, spacja wejść, nie, dobra. Nie ma się co pierdzielać, lecimy dalej. Sorry, że tak długo to mi zajmuje, ale wiecie, ja lubię tak się porozglądać, jak to jest jakiś survival, to no, dodatkowe jednak rzeczy do craftingu się przydają. Wiecie, to jakiś mołotow zrobić, żeby rzucić na Sierociniec, nie, żartuję. Należy tak robić. <laughs> Nie należy. Przepraszam. <laughs> Pomyłka.
Dzień dobry, panie Yu.
O, siema.
Na dachu podobno jest helikopter.
O.
Na pewno po ciebie.
Okej. A ja nie miałem tutaj przypadkiem napisów włączonych? Halo. Napisy. O, właśnie, włączcie mi napisy, no. Ja chcę napisy. Wszystkie dialogi, nie no, wszystkie dialogi weźmiemy. Huśtanie kamery, kołysanie kamery. U. <clears throat> Okej. Mój poziom dach, no to lecimy na dach. Pod C się kuca. Nie wiem, czy ja sobie to pod kontrolę nie zmienię. Opcje, czekajcie, sterowanie. Pod C jest kucanie. Zbadaj psychopat, wytyfy. A pod kontrolem coś mamy? Tab, tego nie czytam, co na razie jest. Pod kontrolem nic nie ma, więc sobie skradanie na kontrolę zamienimy i będzie wszystko dobrze. O, w końcu! Dobra. Bo ja nie wiem, jakoś pod C niby okej, ale jest kucanie, ale ja wolę pod kontrolę, ponieważ wtedy mamy to, wiecie, to sobie dotykam i mam po prostu pod C, nie wiem, jakiegoś kurwa rzucanie granatów czy coś. Siema helikopter. O, wejdź. Pierwszy dzień w pracy. No dobra, no to lecimy. To jest takie jeszcze przedstawienie, wiecie, jakie studio zrobiło tą grę i tak dalej. Tutaj na prawo mamy, o właśnie, Bethesda Softworks Present
Panie Yu, proszę się rozgościć. Wkrótce ruszamy. Ośrodek Transtaru jest o rzut beretem.
i tak dalej, i tak dalej.
25 stopni Celsjusza. Ani chmurki na niebie.
No fajne ani chmurki na niebie. Tamto białe na niebie to jest na pewno, nie, to jest kurwa halucynacja, to jest projekcja, wiecie. A propos projekcji, to trochę zaspoilerowałem. No. Dobra, lecimy sobie, to jest takie krótkie przedstawienie, w sumie nic tu się nie dzieje. Miasto całkiem spoko, wiecie, tutaj mamy jakąś rzeczkę fajną, tam jakieś góry, mieszkania i tak dalej.
Ładny widok na zatokę.
No ładny widok, o, An Arkane Studio Production. Okej, tam tego nie zauważyłem. I w sumie my tak naokoło lecimy, bo tutaj o taki zaraz duży budynek to będzie nasz. Nie ten, tylko tutaj zaraz na prawo. Ten? Nie, tamten o ten o, który już pokazuję myszką. To będzie nasz budynek, w którym będziemy mieszkać. I dobra, lecimy sobie, lądujemy, wszystko na spokojnie. Ja nie wiem, kiedy ja te 60 odcinki, 62 odcinki na całe wakacje, kiedy wam je nagram i zmontuję. To będzie przejebane do zrobienia. Nie wiem, może znajdę jakiegoś kumpla albo coś i nie wiem, mi pomoże. Stówa, dwie stówy pewnie mu zapłacę. W sensie moje odcinki nie są nie wiadomo jak montowane, wiecie, ja po prostu wrzucam, widziałem dwie ścieżki dźwiękowe, wrzucam do Audacity, Autodaka używam, no i później...
Oto jesteśmy, panie Yu. Uwaga na przeszklenie przy wysiadaniu.
No i to tyle.
Powodzenia.
Nie wiem, może kiedyś może kurwa ja będę zarabiał z YouTube'a, to wtedy pierwsze co idzie to na montażystę jakiegoś, wiecie, i wtedy.
Operator naukowy.
Jestem operatorem klasy naukowej Sibilla 495.
Tak, to są takie fajne robociki, które mają wiadomości w sobie różnego rodzaju.
Wszyscy chcą zobaczyć, jak wiele potrafi dr Yu.
Mhm. No.
TranStar ma na całym świecie ponad
Witaj,
Okej.
tuzin nowoczesnych obiektów.
Morgan. O 9 rano masz spotkanie w ośrodku testowym.
Nawet więcej,
No,
Proszę
jeśli dodać
chyba już jest 9
potwierdzić.
instalację na Księżycu.
rano. Potwierdź, tak. Zbadaj, interakcja, F. Albo pod S i Q wychylamy, więc pewnie to będzie ważną mechaniką tej gry. Wychylanie się. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj chamskich jumpscarów, bo to jak mówię, daleko nie polazłem.
Morgan! Nareszcie!
Gaben, siema mordo! <laughs>
Hej! Nieźle wyglądasz w uniformie Transtaru. Jak tam oko? Czerwone? Wiem, że te testy są mało konwencjonalne, ale to rodzinna tradycja. Łamanie sztampy mamy we krwi. Po rozpoczęciu testu zaufaj swoim instynktom. Nie przejmuj się tym. Doktor Bellamy wszystko ci wytłumaczy. Zna się na rzeczy. Wkrótce będziesz na orbicie. Obiecuję.
Okej, wkrótce będzie...
Panie Yu, czekają na brata w sali A.
Dobrze.
Okej, wkrótce będę na orbicie, czyli nas mają wysłać na kosmos.
Słuchaj. Bądź tylko sobą.
W kosmos.
Widzimy się po.
Okej, no nie zobaczymy się po. To przynajmniej nie szybko z tego co pamiętam. Siema mordy, to jestem ja. O.
Dzień dobry, Morgan. Jestem doktor Bellamy. Zdaje się, że czeka nas kilka testów.
Ale jemu nie wygląda w ogóle źle, bo źle mu z oczu patrzy. Nie lubię go.
Zapewne nie masz w tym szczególnie dużej praktyki, ale wierz mi, pójdzie na pewno znakomicie. W porządku? Świetnie. Zaczynajmy.
Tak, pójdzie świetnie.
Na potrzeby pierwszego testu jak najszybciej usuń pudełka z czerwonego okręgu. Idź za intuicją.
Tak.
Dobrze? Wspaniale.
I to są te pudełka.
Czerwony przycisk uruchamia test.
Wiem, że czerwony przycisk uruchomi test. I to można sobie tako wyrzucić, spoko, zarąbiście.
Znakomicie. Tak. Bardzo dobrze ci idzie.
Te zadania... Aha, tu jest odliczanie, ile mi do końca zostało, nie zauważyłem tego szczerze.
Przejdźmy teraz do pomieszczenia B.
Te zadania są takie bardzo proste. I dopiero zaraz będzie pewien incydent.
No dobrze, Morgan, słuchaj uważnie.
Mam się schować.
Spróbuj się dobrze ukryć gdzieś w tym pomieszczeniu.
No tak.
Bez pośpiechu. Odpręż się. Przemyśl to.
O, dobrze się ukryć w tym pomieszczeniu.
Nie, żartuję. Masz tylko 9 sekund.
Tak. Nie wiem.
Wciśnij czerwony przycisk, żeby zacząć.
Za tym mogę się schować? O, za tym mogę się jakoś tak śmiesznie schować. No.
Spójrz.
Co on? Chowa się za fotelem.
Kurwa, nie mam gdzie się za tym schować, okej? Spieprzajcie!
Jakiś rejestr synaptyczny? Na pewno? Żaden.
Tak.
No więc dobrze.
Nie wiem, sorry, że tak tego, jestem trochę jeszcze nieogarnięty, ja się czuję w tę grę.
Nie przerywajmy, Morgan, wybacz. Przejdź do pokoju C. Idzie ci cudownie.
Tylko ten typ wygląda na takiego skurwysyna, który by chciał się nas pozbyć. Wiesz, że haha, jestem fajnym doktorkiem, możesz mi zaufać, takiego mała. Zaraz ci obetniemy wszystkie kończyny! Dobra.
No dobrze. Zaczynajmy. Na potrzeby testu wciśnij proszę niebieski przycisk po drugiej stronie jak najszybciej, jeśli możesz, i w jak najbardziej intuicyjny sposób.
No, mów. Tak, mamy to nacisnąć i tamten. Ale wiecie co, ja wam powiedziałem, że w sumie wyłączyłem tylko tam na ścianie, dałem cienie, żeby ta gra fajnie działała, ale jakoś... O! Co mi się odpaliło?
Bez pomówienia. No dalej.
Jak ja to odpaliłem?
Wciśnij czerwony, by zacząć.
Trzecie, bo ja coś odpaliłem i nawet nie wiem jak.
Przepraszam, czy ktoś raczy mi wyjaśnić, co się dzieje? Simmons?
Zainstalowałem to, co przyniosła Tina.
Aha.
Sprawdziłeś ponownie?
Głośnik jest włączony.
Wybacz proszę, Morgan, mamy pewne problemy z wyposażeniem.
Mhm. Tak, na pewno.
Nie z twojej winy. Właściwie idzie ci świetnie.
Tak, to jest sam początek, więc gra na razie się nie wiem, nie zapowiada się jakoś fajnie, ale pisałem do Kuby, do Kwasia, więc jakby seria była nudna, to możecie go zjebać za to, że wybrał słabą serię.
Ostatni pokój, zatem przejdźmy do D.
On powiedział, że o, w sumie Prey to fajna gra z tego co słyszałem. O, i tutaj wchodzimy do zbadania interakcji i tutaj jest ostatni pokój, w którym się będzie działo. Siemano mordy.
Czy może ktoś mi przynieść kawę?
F, usiąść, okej.
Byłbym wdzięczny. Dziękuję.
Dobra.
Dobrze, Morgan. Zajmij proszę miejsce przy stole.
I muszę patrzeć na ten kubek, bo wcześniej... Tak, z tym kubkiem coś się stanie.
Wspaniała robota. Zwróć uwagę na ekran przed tobą.
Ale nie widziałem wcześniej co.
Zamierzam przedstawić ci serię pytań. Wybierz odpowiedź, która jest najbardziej trafna.
Nie wiem, czy te pytania mają jakoś odwrócić moją uwagę, czy coś, ale...
Żeby rozpocząć, wciśnij start.
Planujesz wakacje, chcesz udać się w dobre, znaleźć miejsce, które uwielbiasz, czy spróbujesz czegoś nowego? Coś nowego. Halo.
Zaczniemy, kiedy zechcesz.
Okej.
Dobrze, chyba już wiesz, o co chodzi.
Nie, muszę patrzeć na ten kubek.
Nie przerywaj.
Czy twoje czyny czeka cię kara śmierci? Co czujesz? Nie no. Było warto.
O, to wcale nie łatwo.
Tak, i to są zapętlone z tego co widzę, czyli nie ma dopasowanego, że na przykład A albo B to coś innego. Pociąg wymknął się spod kontroli i idzie w stronę przywiązanych do torów 5 ludzi. Możesz przekierować go na inny tor, ale tam też leży związany człowiek. Zmieniam tor.
Tak, dalej.
No wiecie, życie jednej jednostki kontra życie 5 jednostek. Może ta jednostka była wybitnie tego, ale nie wiemy tego. Pociąg wymknął się spod kontroli i idzie w stronę 5 ludzi. Stoisz na peronie obok olbrzymiego grubasa. Spycham grubasa.
Prawie koniec.
Patrzę co z tym kubkiem, bo z tym kubkiem miało się coś wydarzyć, ale na razie się z nim nic nie dzieje. Pociąg wymknął się spod kontroli, idzie w stronę przywiązanych do 5 ludzi. Możesz zatrzymać pociąg, skoczyć na tory. Oznacza to jednak pewną śmierć.
Nie no, spycham grubasa.
Wiesz co? Pewnie też bym się tak zachował.
Okej.
Znakomicie. Dobra robota. To niemal koniec. W ramach następnej części wyświetlę ci obraz.
No ale...
Postaraj dobrze mu się przyjrzeć.
O, widzieliście?
Za chwilę zapytam cię, co... To moja kawa? Tu nic nie ma.
Mimik.
Myślałem, że...
Oj, po kumplu. No i siema. A propos ochrony. Aha, my zostajemy tutaj uśpieni, gaz się wdziera. No i padamy w śpiączkę. Tak. Wiem, że... Znaczy, zarówno wiem i kojarzę, że w tej grze głównymi wrogami będą te jebane mimiki, które skaczą na ludzi. Coś podobnie chyba jak headcraby.
Simmons, co się dzieje?
No, dokładnie.
Mamy problem.
A Morgan?
On żyje. Uśpiony.
No.
Posprzątaj. Zaraz tam będę.
Nieźle uśpiony, jeżeli słyszę, co oni mówią, więc trochę kurwa tak...
Jasne.
Mutujcie się! Kurwa, dzieci na lekcjach lepiej sobie radzą z mutowaniem się niż wy.
Dzień dobry, Morgan. Mamy dziś poniedziałek, 15 marca 2032 roku.
Patrzcie, kurwa, ten sam dzień, ten sama, znaczy, jesteśmy w tym samym dniu, kurwa, cofnęliśmy się w czasie? Coś, nie, takiego mała, wcale żeśmy się w czasie nie cofnęli. Tak, przynajmniej jakbyśmy się cofnęli, to chyba by nam to na lepsze wyszło. No, na pewno by to nam na lepsze wyszło. Siema, wstajemy i znowu ta sama wiadomość. Możemy coś nowego tutaj zabrać, czekajcie, ja mam jakiś ekwipunek albo coś. O, i... A, ekwipunek jest pusty, dane. Okej, czyli pod it mamy to. Gratulacje, Morgan. Sekcję woka, co? To sobie weźmiemy. To już czytaliśmy, sobie tylko pozbieramy te rzeczy z lodówek i z szafek, tak jak mówiłem, bo one się nam mogą kiedyś przydać. Nie jestem pewien, czy na pewno nam się przydadzą, ale wiecie, tak jak mówiłem, jakieś... Myślę, że to zostanie. Łe, zostałem oszukany, wprowadź hasło. Tu nic nie mogę zrobić, tu nic nie mogę zrobić, tam nic nie mogę zabrać. Ubrałem kombinezon, wyszedłem na zewnątrz i w sumie dalej już nie wiem, co się będzie działo. Więc ciekawe rzeczy. Ale na wyjście dalej jeszcze chwilkę poczekamy. Dziękuję wam za oglądanie, z tej strony Haunted. Taka szybka zapowiedź serii. Jeżeli wam się podobało, to jak zawsze zostawcie lajka, subskrypcję, dzwonek, komentarz i tak dalej, i tak dalej. A już dalej nie pierniczę i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!